Zubadan w nowym domu i dosyć nietypowa instalacja. Zapraszam, Nowato, sprawdzone, polecone.
Czy wie pan, do czego służy cyrkulacja?
No wiem, no chodzi o to, żeby woda krążyła, że jak odkręcę, bo chodzi o y, obieg ciepłej wody, tak?
Tak. E, teraz jeżeli nie ma wyjścia w zbiorniku, powinien być gdzieś w połowie zbiornika, ta woda, która wraca, wystudzona, tłoczymy ją do środka zbiornika.
No, no.
W tym momencie mamy możliwość tłoczyć ją tylko do dołu zbiornika, czyli do zimnej wody.
Dobra, wiem, o co ci chodzi.
Czyli zaciągamy ciepłą wodę i wtłaczamy ją do dołu.
No.
Nie ma w tym jako takich strat teoretycznie, no bo grzejemy wodę w zbiorniku, która jest, i tak fizycznie musi wszystko wygrzać, więc bilans jest, można powiedzieć, lekko ujemny, ale no nie jest to najlepsze rozwiązanie. Ale ostateczne tutaj.
Ostateczne, nie ma innego wyjścia. No to jak nie my...
W sensie, jeżeli pan chce, jeżeli pan chce mieć cyrkulację, to to jest jedyne wyjście.
No, no. No, no to, to tak, tak zróbmy, no.
A jak daleko jest, rozległa jest instalacja stąd, jak daleko jest do, do, no.
Do łazienek? Ja wiem.
To robimy, już widzę. To robimy.
Daleko łazienki?
No daleko, daleko, no kawałek jest.
Dobra, to zrobimy. A w razie czego nie będzie pan z tego korzystał i cześć. Nie? Zrobimy w razie czego pan zakręci zawory i nie będzie cyrkulacji.
Co powiesz, Dawid, na temat tego zamysłu? Bo przyjechaliśmy tutaj, a kotłownia jest zrobiona właściwie.
To lubimy.
To, <laughs> to uprzejmie prosimy panów, państwa inwestorów, żebyście...
Sami robili kotłownię, a my tylko przyjeżdżamy w sumie.
No.
Bo żeby przyjechał.
Bo na pewno nie kupuję no bo no tak, no producentów. I wiem, że to, co jest na naklejkach,
Nie, fajnie bardzo.
Mamy tutaj Zubadana,
jeśli chodzi o gatunek blachy,
lodóweczkę, dwieście litrów.
nie?
Mamy zbiornik S W trzysta, czyli tak sobie inwestor postawił. Mamy na P P, od niego odchodzą... Zaraz. Jaka tu jest logika? Tu jest pompa. Pompa, która
A to, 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 to już jest inny temat, bo jeżeli tam jakaś smoła
zasila te wszystkie... Aha, to jest pompa, która zasila te wszystkie rozdzielacze.
prawdopodobnie płynie i
Czyli to jest sprzęgło rozdzielacz. Okej. Sprzęgło rozdzielacz i trzy grupy pompą.
A nie rozdzielasz tego?
Sprzęgło rozdzielacz. Zobacz, tu jest... Zobacz, tu jest sterowany techem to będzie. Tylko nie rozumiem tego.
Mieszacze, ja też nie rozumiem.
Nie rozumiem mieszaczy.
Być może chyba chodzi o to, że gdyby ktoś chciał na jednej ze stref puścić niższą temperaturę jeszcze.
Bo to jest... Obniżyć temperaturę, tak. No to jest pewnie boks dedykowany do, do rozwiązań gazowych i do e, mieszania strefami, bo to są stałotem, stałotemperaturowe to są.
No tak, bo to tutaj wszystko przepływa, widać.
Zobacz, że to są stałotemperaturowe e, mieszacze.
No i pod spodem skrzyneczki rozdzielcze. Bardzo ładnie to wygląda, aczkolwiek widzę tu jakąś wodę. Widzisz tutaj coś? Mamy jakąś wodę.
No. Tak, tu jest woda, na tym, z tego leci.
No, tu pewnie się, tu pewnie się, albo na tym, albo może na, na śrubunku.
Tu też leci. Tu.
Może.
A możliwe, no.
Poprawimy to. To tutaj masz teraz, to jest ten grupy pompowe trzy i one zasilają trzy
Mhm.
Ale wolę się do
rozdzielacze.
Mhm.
wyciągać.
Podłogówka tu wszędzie jest.
Mhm.
Więc zasilają, tak.
Te rozdzielacze są tutaj, w tych skrzyniach, okej?
Tam są rozdzielacze i do nich podchodzą rurki z obiegów, od wszystkich obiegów podłogowych, nie?
Podłogi. Okej, i się rozchodzą po mieszkaniu.
Tak jest.
Mhm.
A tu będzie na techu, będzie sterowanie, czyli, czyli będzie sterownik, który będzie tym wszystkim zarządzał.
W sensie pompą również.
Są trzy. Pompą nie, pompą będziemy my zarządzali zewnętrznie. I jeszcze raz krótkie podsumowanie. Nikodem, to dla Ciebie teraz opis sytuacji, zobacz. To jest pompa ciepła, jednostka wewnętrzna.
To wiem, już.
Ona ma w sobie zbiornik ciepłej wody i hydraulik i całą automatykę, czyli płyta główna tutaj jest.
To też wiem. Mhm. A w tamtej soczewce było osobno, jedno od drugiego.
A teraz tak, tak jest.
Mhm.
Teraz tu mamy e, układ, w którym już e, hydraulik inwestora zrobił bufor, czyli to te duże urządzenie, trzysta litrów, i rozciągnął, e, rozciągnął całą instalację. Ona jest zrobiona. Od bufora jest zasilanie do, tu są, tu gdzie stoi z tyłu ta szafka, to są grupy pompowe.
Grupy pompowe.
Tak, czyli e, jest tutaj sprzęgło hydrauliczne. No ja bym tak nie zrobił, ale tak jest. Jest sprzęgło.
Sprzęgło hydrauliczne.
To ta czarna belka, sprzęgło.
To. Mhm.
Są grupy pompowe z mieszaczami.
To są te grupy, to są te trzy.
Tak, i one, tak, one zasilają.
A, a mieszacze?
Na opak są jakby, tak jak potrzebujemy, odwrotnie.
No mieszacze to są te zawory tutaj, o, tak.
Tu. Okej.
Tak jest.
Czyli dosłownie, aha, dobra, bo tutaj się y, one mieszają właśnie udział wody zimnej i ciepłej.
Tak, tak. I to w tym wypadku jest niepotrzebne zupełnie, ponieważ mamy tutaj pompę, która od razu daje dobry, dobry yy, parametr na, na, yy, na zasilanie.
Okej, dobra. Jest mieszaczem?
Bardzo ładny dom, bardzo schludnie wykonana instalacja. My też dołożyliśmy swoje trzy grosze do tego.
Dziękujemy i zapraszamy. Nowato kropka p l, Ciechanów, Rybnik. Działamy na tej osi. Przeważnie staramy się gdzieś tam nie odbiegać zbyt daleko, ale jeżeli nas Państwo zaprosicie, to chętnie wykonamy dla Was instalację pompy ciepła, klimatyzacji, rekuperacji, kotłów na pelet, kotłów zgawozujących drewno.